Mniej więcej miesiąca wszyscy mnie pytają, czy w tym roku też będzie kolenda, którą śpiewają przedstawiciele ruchu. Po doświadczeniach, jakie mam z próbą skłonienia naszego lidera do śpiewania, <laughs> postanowiłem się poddać i w tym roku takiej kolendy nie nagrywać. A może nie do końca nie nagrywać, może tak. W tym roku zaproponować wam coś zupełnie innego, coś z zupełnie innej bajki. Bardzo wam dziękuję.
Христос ся рождає, янголи співають, різдвяні дзвони лунають, радість велику сповіщають, усі люди радіють, про добро і мир мріють.
A kiedy bratu pomaga brat, świątecznym blaskiem dzień mieni się, pięknieje zima wokół nas, na kolendy znany dźwięk piękniejszy staje się wokół świat.
Warto nieść dobro w polityce i poza nią, bo dobro zawsze wraca. Dobrych świąt.